Także siemaneczko widzowie, jestem Myszol Ruiny i witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj przede wszystkim jest pick-up i zanim zaczniemy, to chciałem wam życzyć szczęśliwego, pomyślnego, udanego nowego roku. Także potraktujcie to jako życzenia po prostu też noworoczne, żeby wam się, że fajne fanty by wpadały też do kolekcji w tym nowym roku. No, powiem wam szczerze, że ten rok był bardzo gruby. Pod względem tutaj moich zbiorów. Mam nadzieję, że waszych też. Zrobimy sobie, nie wiem w sumie czy robić, czy nie robić podsumowania, bo tyle tego wpadło, że moja kolekcja się nawet nie podwoiła. Myślę, że ona się potroiła względem tego roku. Więc no. Słowo wstępu zakończone i tak. Nie było jakoś super dużo. Po raz kolejny, no, ostatnie pick-upy są troszeczkę słabe pod względem ilości. Ale no, 4 grudnia zaczynamy. Za 2 złote od kolegi. Chciał mi dać za darmo, ale tam 2 złote dam tak w ramach podziękowania. Red Orchestra 2, Bohaterowie Stalingradu. W ogóle znalazł to na swojej klatce schodowej, więc tylko zarobił. I tak. I no. Jest tutaj też druga płyta. Niestety ta gra nie chce mi się zainstalować, więc sobie nie pogram. Ale mówi się trudno. Fajnie, że jest na półeczce. Nie mogę powiedzieć więcej na temat tej gry. Jakaś też strzelaninka jest też polska, ale także ładnie. Dalej mamy 20 grudnia, Wigilia klasowa. Także to był prezent, bo my mamy tak, że sobie co roku losujemy i nawzajem kupujemy prezenty i ja sobie wybrałem Raymana Legends. Jest po polsku, tylko że nie ma tutaj płytki, ponieważ jest ona w konsoli. Ogrywam go praktycznie już tą grę. Już przeszedłem wszystkie poziomy. Teraz mi zostało tylko <laughs> powiedziałbym wymasować, ale mam to na myśli wymaksować wszystkie małaki, czyli zdobyć, bo jest ich 700, a mi brakuje już tylko 30 iluś tam. Naprawdę już mam ponad 660. Uwielbiam tą gierę, to jest zdecydowanie moja ulubiona gra na Xbox 360. Pomimo tego, że Viva Piniata też jest świetna, tak. No to jest To jest jedna z moich ulubionych gier i mogę się posunąć o stwierdzenie, że najważniejsza gra w moim życiu, bo jest to pierwsza gra, jaką w ogóle pamiętam na PS3. Ogrywałem z kuzynem masę czasu, z Ruinatorem spędzony tutaj. Pozdrawiam cię, jeżeli to w ogóle kiedykolwiek oglądasz. I dalej mamy coś fajnego, nowego w folii. 27, nie, 26, drugie święto wróciłem ze Stanszewa i był Gwiazdor. Tutaj musiałbym sobie to poprawić, ale jest nowa folia. No, ta folia no, jest troszkę do dupy, ale jest folia i to jest najważniejsze. Tutaj w ogóle nie ma boku, jest lekko pęknięty pasek. Nie wiem, czy wy to widzicie, czy on to kamerka oddaje, ale jest pęknięty i w ogóle nie ma boku, nie ma na boku folii w ogóle i jest w ogóle, jak widzicie, tak zalana paskudnie, ale no ale jest folijka i no i dla mnie to się liczy, że jest folia. Pierwsza na PS2 i w ogóle jest może mówię to za późno, ale jest dużo sprzętów tutaj. I tak, i teraz pojedziemy sobie, czekajcie, bo polecimy sobie tak, karta pamięci do GameCube'a 32 MB, także mega dużo. I od razu też jest pad. Tam gdzieś mam boksika, ale ten boksik taki nudny, biały boks bez żadnego nadruku, tylko z małą naklejeczką producenta, więc nawet nie ma sensu. No jest to nie oryginalne, ale jest to wierna kopia. Nie potrzebny mi oryginał, bo te pady i ogólnie karty pamięci, jak i wszystko do GameCube'a jest strasznie drogie. Jedynie gry są no, względnie tanie, bo na każdej konsoli są drogie gry i tak samo jak na każdej są też tańsze. No. I mamy pada, także mamy pierwszy model Nintendo Wii, czyli czuję się, jakbym miał GameCube'a, chociaż go nie mam. Mam Wii i jest giera, także zbieranie na GameCube'a uznaję za rozpoczęte. Jest Shrek Super Slam i w tym momencie chciałem zaprosić Was bardzo serdecznie i naprawdę, jeżeli to jeszcze oglądasz, to wejdź, proszę Cię, jeśli masz TikToka, to wejdź na mojego TikToka, nazywam się tam Myszol Retro Gamer.
I no, i pudełko jest takie no walnięte. Co tu dużo mówić, jest tylko ta książeczka zdrowotna i jest płytka i no te płytki bardzo mi się podobają, takie maciupinkie, zgrabniutkie. No, sweetaśno, kutaśne. Generalnie jak to mówił Retroscaner. I dalej mamy przedostatnia gierka, bo tylko 6 było i będzie w tym pick-upie. Jest to Splashdown, również od gwiazd, pod choinkę dostałem. Jest to po francusku, tak samo jak ten Shrek. I muszę wam powiedzieć, że no, odpalałem tylko, to nawet ciężko nazwać graniem, bo odpalałem tylko, żeby zobaczyć, czy działa i no troszkę pograłem, nawet nie przeszłem jednej rundy i muszę wam powiedzieć, że jak na początki życia konsoli jest to bardzo realistyczna gra. No na serio, woda jest bardzo ładna, jak na 23-letnią grę, już 24-letnią za niedługo. Jest to, no, jest wydanie premierowe w pudełku po platynie, ale no tam kiedyś się podmieni pudełko i będzie fajny komplet. I ostatnią grą kupioną z kasy pod choinkę, bo oprócz tego dostałem też troszkę kaski, 55 zł i byłem w Ceksie i se zakupiłem Sonic and the Secret Rings. No i nie zauważyłem, że to jest po norwesko... Znaczy nie, to nie ma Norwegii, że to jest wydanie finlandzko-szwedzkie. Aczkolwiek mi to nie przeszkadza za bardzo. Nie ma, to jest najważniejsze, że tutaj jest po angielsku, instrukcja jest też angielsko, szwedzko, finlandzka, a gra jest po angielsku, także ogrywam sobie aktualnie. Na razie, no powiem tak, ta gra jest, no, zdaję sobie sprawę z tego, że ta gra jest średnia, ale nie jest aż tak zła, jakby ma bardzo, bardzo spieprzone sterowanie, ale ogólnie to jest taka 7 na 10. Tyle bym jej dał, na tyle, ile przyszedłem. Choć faktycznie sterowanie... Jedyne, co jest fajne w tej grze ze sterowania, to to, że to pokonywanie przeciwników. Musisz tak drgnąć, podskoczyć i tak padem tak do przodu machnąć, żeby naskoczyć na przeciwnika. Także co? Cyk, zdjątko pójdzie na miniaturę. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się do następnego odcinka. Hej!